A to to samo drugi raz, żeby był większy hołd dla artysty.
Witamy w N T V. W N T V mamy fajne programy takie jak Hell's Kitchen, Piekietnia Kuchnia, oprawy graficznie i T V i coraz więcej. Za miesiąc będą nowe kanały w grupa N T V, N Seriale i N T V dwa. Do zobaczenia.
Live'y albo odcinki są codziennie. Zostaw suba. Wikkot dwa tysiące dwadzieścia.
Dobry wieczór, Polska!
Rolka ma teraz zajebiście kolorowy wyświetlacz o dużej rozdzielczości, a także w chuj odlotowych gier i wykurwiste M M S-y. Era Omnix. Nie ma chuja.
Teraz polecamy aparat jeden i trzy megapiksela i odtwarzacz M P trzy. Wszystko to w Samsungu J siedemset. Dostępnym od złotówki w nowych taryfach Mix. W Orange.
Tomek i przyjaciele. Składaj, rozkładaj i znów buduj twoje ulubione postaci i scenki ze świata Tomka i jego przyjaciół. Klocki Mega Bloks, wśród których znajdziesz Tomka z węglarką. Ten zestaw możesz złożyć na trzy różne sposoby. Tomek ładuje węgiel, odjeżdża z pełną węglarką i przejeżdża przez tunel. Tomek bawi się również w wesołym miasteczku i pracuje w kamieniołomie. Zestaw Lokomotywa i Stacja w dobrych sklepach z zabawkami.
W Play zabawa polega na tym, że na kartę i w abonamencie wszystko jest identycznie pięknie zgrane. Masz dużo darmowych złotówek. Gdy do ciebie dzwonią, dostajesz minuty gratis. Masz równie niskie stawki do wszystkich sieci. Wysyłasz M M S-y tak tanio jak S M S-y. Taka ładnie zgrana oferta.
Play.
Na plażę sobie biorę taki telefon z muzyką. Samsung F trzysta trzydzieści z M P trzy, radiem i dotykowymi klawiszami. Se leżę i słucham, jak się opalam. Do tego trzy osoby za darmo, a najważniejsze to to, że wszystko jest w abonamencie za dwadzieścia pięć złotych. Dzieje się, nie?
Aniu, co robisz?
Telewizja z niego żadna, więc chociaż ozdabiam.
Ależ kochanie, wymieniłem nasz dekoder D V B T na nowy satelitarny.
Dla Ciebie również naziemna telewizja cyfrowa to za mało? Przyjdź i wymień dekoder D V B T na satelitarny. Zyskaj aż pięćdziesiąt kanałów dla całej rodziny, a w nich więcej filmów, sportu i bajek. Przez pół roku bez opłat. Potem już od czternastu dziewięćdziesiąt. Cyfrowy Polsat. Tak wiele za tak niewiele.
Cześć, to ja, Rybka Mini Mini. Czy znacie już mój nowy magazyn? W nim mnóstwo zadań edukacyjnych, pomysłów na zabawy z rodzicami i konkursów. Magazyn Mini Mini co miesiąc w kiosku, zawsze z super prezentem.
Magazyn Świnki Peppy jest super! Świnka i jej rodzinka przedstawiają czytanki, kolorowanki i konkursy z super nagrodami. Mój magazyn znajdziecie w kioskach, zawsze z fantastycznym prezentem. <laughs> Ha!
Cześć, to ja Rajdek i mój nowy magazyn. W magazynie Rajdek Mała Wyścigówka, historyjki, gry i łamigłówki oraz konkursy z nagrodami. Magazyn Rajdek co miesiąc z odjazdowym prezentem.
To świetnie. Do zobaczenia.
Małe firmy polecają sobie nowe taryfy w erze biznes z największą liczbą darmowych minut do wszystkich sieci oraz nowoczesny telefon Sony Ericsson K siedemset siedemdziesiąt i już za złotówkę. Era Biznes. Możesz
It is time to put all things right. Everything was left behind. It's time for
W Orange wierzymy, że w uporządkowanym świecie łatwiej się odnaleźć. Dlatego teraz mamy dla naszych obecnych i przyszłych klientów nowe proste taryfy, abonament i mix. Zapraszamy do salonu.
Te wakacje będą jeszcze ciekawsze. Swobodnie surfuj po internecie, ściągaj muzykę, jaką lubisz i sprawdzaj, gdzie bawią się twoi znajomi. Nokia pięćset z wymiennymi obudowami już za złotówkę. Teraz w Play wakacyjny zjazd cenowy.
Play.
Rolka ma teraz zajebiście kolorowy wyświetlacz o dużej rozdzielczości, a także w chuj odlotowych gier i wykurwiste M M S-y. Era Omnix. Nie ma chuja.
Teraz polecamy aparat jeden i trzy megapiksela i odtwarzacz M P trzy. Wszystko to w Samsungu J siedemset. Dostępnym od złotówki w nowych taryfach Mix. W Orange.
Tomek i przyjaciele. Składaj, rozkładaj i znów buduj twoje ulubione postaci i scenki ze świata Tomka i jego przyjaciół. Klocki Mega Bloks, wśród których znajdziesz Tomka z węglarką. Ten zestaw możesz złożyć na trzy różne sposoby. Tomek ładuje węgiel, odjeżdża z pełną węglarką i przejeżdża przez tunel. Tomek bawi się również w wesołym miasteczku i pracuje w kamieniołomie. Zestaw Lokomotywa i Stacja w dobrych sklepach z zabawkami.
W Play zabawa polega na tym, że na kartę i w abonamencie wszystko jest identycznie pięknie zgrane. Masz dużo darmowych złotówek. Gdy do ciebie dzwonią, dostajesz minuty gratis. Masz równie niskie stawki do wszystkich sieci. Wysyłasz M M S-y tak tanio jak S M S-y. Taka ładnie zgrana oferta. Play.
W plaży sobie biorę taki telefon z muzyką Samsung F trzysta trzydzieści z M P trzy, radiem i dotykowymi klawiszami. Se leżę i słucham, jak się opalam. Do tego trzy osoby za darmo, a najważniejsze to to, że wszystko jest w abonamencie za dwadzieścia pięć złotych. Dzieje się, nie?
Aniu, co robisz?
Telewizja z niego żadna, więc chociaż ozdabiam.
Ależ kochanie, wymieniłem nasz dekoder D V B T na nowy satelitarny.
Dla Ciebie również naziemna telewizja cyfrowa to za mało? Przyjdź i wymień dekoder D V B T na satelitarny. Zyskaj aż pięćdziesiąt kanałów dla całej rodziny, a w nich więcej filmów, sportu i bajek. Przez pół roku bez opłat. Potem już od czternastu dziewięćdziesiąt. Cyfrowy Polsat. Tak wiele za tak niewiele.
Cześć, to ja, Rybka Mini Mini. Czy znacie już mój nowy magazyn? W nim mnóstwo zadań edukacyjnych, pomysłów na zabawy z rodzicami i konkursów. Magazyn Mini Mini co miesiąc.
Magazyn Świnki Peppy jest super! Świnka i jej rodzinka przedstawiają super nagrodami! Mój magazyn znajdziecie w kioskach zawsze z fantastycznym prezentem! <laughs> Haha!
Cześć, to ja Rajdek i mój nowy magazyn. W magazynie Rajdek Mała Wyścigówka, historyjki, gry i łamigłówki oraz konkursy z nagrodami. Magazyn Rajdek co miesiąc z odjazdowym prezentem.
To świetnie. Do zobaczenia.
Małe firmy polecają sobie nowe taryfy w erze biznes z największą liczbą darmowych minut do wszystkich sieci oraz nowoczesny telefon Sony Ericsson K siedemset siedemdziesiąt i już za złotówkę. Era Biznes. Możesz
It is time to put all things right. Everything was left behind. It's time for
W Orange wierzymy, że w uporządkowanym świecie łatwiej się odnaleźć.
to find.
Dlatego teraz mamy dla naszych obecnych i przyszłych klientów nowe proste taryfy, abonament i miks. Zapraszamy do salonu.
Te wakacje będą jeszcze ciekawsze. Swobodnie surfuj po internecie, ściągaj muzykę, jaką lubisz i sprawdzaj, gdzie bawią się twoi znajomi. Nokia pięćset z wymiennymi obudowami już za złotówkę. Teraz w Play wakacyjny zjazd cenowy.
Play.